Co do przeprosin Konopskiego, to wiecie, w całym swoim materiale sugerował, że Leksiu lubi młode wicki. A teraz mówi, ja nigdy go tak nie nazwałem. Nie nazwałem go słowem na P. To widzowie tak sobie zinterpretowali. Przecież w żadnym momencie, na żadnym twicie nie napisałeś, nie zaapelowałeś do ludzi, żeby nie nazywali w ten sposób Leksia. Wręcz nie powiem, że bawiło, no ale podejrzewam, że miałeś radochę, że było jednak to hashtag Leksiu is over party i tak dalej, no. I że był tam nazywany tym słowem na P. Nie zatrzymywałeś tego w żadnym momencie. Nigdzie nie napisałeś, żeby się ludzie troszeczkę powstrzymali. Przecież nawet jak ta dziewczyna, ta koleżanka Leksia apelowała do ludzi, żeby nie nazywali go pedofilem. Kurwa, nie będę się bał mówić. No, najwyżej znowu dostanę shadowbana. No to mówiłeś, że przecież to jest niewiarygodna osoba, nie słuchajcie i tak dalej. Tak gadałeś. A teraz, że a, to widownia głupia, że w ogóle uznali, tak zinterpretowali mój film. Teraz umywasz ręce, no. Ta, weź Konop, no. Nie wolno. Przecież tutaj nie odciągajmy uwagi od sprawy najważniejszej, wykorzystywanie pozycji znanej osoby do osiągania korzyści. Przecież w jaki sposób czy on gdziekolwiek napisał do tych dziewczyn, ej, pobajerujmy, to ci wybije na Instagramie czy cokolwiek. To, że on jest popularny, to już jest jego integralna część. On nie może tego odjąć od siebie. To już zawsze będzie z nim. W jaki sposób on by miał tego nie wykorzystywać? No bo tak, nigdzie nie pisał, ej, pomogę ci się wybić, nie używał tego jako argumentu, nie? W jaki sposób miałby poderwać dziewczynę, odjąć od siebie to, kim jest? To jest też bardzo ciekawe i temat dyskusyjny. Nie wiem, czy ludzie to rozumieją, co ja tutaj teraz chcę przekazać, ale myślę, że zrozumieją. Jedyna możliwość, żeby Leksiu pośrednio, bo tu chyba chodzi ci o pośrednie wykorzystywanie popularności w bajerowaniu dziewczyn, żeby nie wykorzystywał tego pośrednio, no to musiałby wyjechać do kraju, gdzie go nikt nie zna. Bo nawet tutaj, jakby nie pisał przez Instagram, a poszedłby na dyskotekę, no to i tak go ktoś tam rozpozna na tej dyskotece, że to jest ten popularny Leksiu. No i wtedy też będzie, że a, bo popularny to teraz bajeruje do dziewczyn. To jest takie, kurcze, filozoficznie, jak się do tego podejdzie, to jednak to jest jego integralna część.
Zarzut wykorzystywania swojej popularności, no to mógłbyś dopiero zastosować, gdyby były wiadomości, że on na przykład coś obiecuje, że wybije tą dziewczynę, że hej, hej, ja jestem popularny, mam 500 tysięcy na Instagramie, pomogę ci się wybić. Albo ej, mam 500 tysięcy na Instagramie, może mi coś wyślesz. Przecież on tego nic takiego nie pisał, nic takiego nie obiecywał. Ja staram się zrozumieć, nie? Ale to właśnie jest taki, kurczę, ciężki temat. No bo tak, jeżeli Konopski pozna swoją dziewczynę przez Instagram, nie? Albo nawet kurwa nie przez Instagram, na ulicy. To też będziemy mogli postawić zarzut, że ej, wykorzystywałeś swoją pozycję znanej osoby? No to jest kurwa takie właśnie, to jest integralna część człowieka. Ta jego popularność, a nie, stety, niestety sława jest bardzo mocnym afrodyzjakiem. Ale nie można jej od siebie odjąć, gdy się ją już ma. Chyba że się wyjedzie kurwa do kraju, gdzie nas kompletnie nie kojarzą. Albo się umówi z dziewczyną, która nas nie zna. Ale to zaraz jej jakaś koleżanka znowu powie, jakiś tam kolega, że ej, to jest ten typ z internetu. No i jak to obejść? Weźmy sobie na przykład Cristiano Ronaldo, nie? Czy ma on na naszej planecie jakąkolwiek szansę, żeby obronić się przed argumentem, że w relacjach damsko-męskich wykorzystuje swoją popularność? Nie, kurwa. Szachmat, Cristiano Ronaldo. Jesteś, kurwa, taki sraki, bo ty zawsze, w każdej swojej relacji od 20, a tam od 15 lat wykorzystujesz swoją popularność. Ty skurwa. I słowem zakończenia, bo starałem się w moim materiale, żeby wszyscy zrozumieli, ale nie wszyscy zrozumieli. Moralnie to, czy Leksiu pisał do 14-latki, czy do 15-latki, nie ma znaczenia. Jest to kurwa złe. Rozumie tak? Fajnie. Mam nadzieję, że dotarło. Ale jeśli chodzi o kwestie prawne, ma kolosalne znaczenie. Rozumiecie? Wiem, że niektórzy z was się mogą irytować teraz na tą wiadomość, ale dostaję bardzo dużo wiadomości, że ludzie tego nie rozumieją. Jest prawo w Polsce, prawo! Moralnie bardzo źle Leksiu postąpił. Kij w oko. Ja analizowałem kwestię prawną. Mam nadzieję, że zrozumiały wszystkie osoby od 12 roku życia do 90 roku życia.
Kojarzę to obozy, które dotyczyły tam wyjazdu Leksia, są odwołane.
I bardzo, kurwa, dobrze.